No witajcie, moi drodzy, na majóweczce 2024, 1 maja, święto pracy, zaczynamy. Co miałem dzisiaj gadać? A, zobaczcie, czereśnienka piękna. W tym roku na Podlasiu nas oszczędziło przymrozki. Jakie były, takie były, ale tu są dowody, zobaczcie, otwieramy pięknie. Żadnych robaków jeszcze nie ma. Jeszcze powtarzam, bo już na niektórych gdzieś tam drzewkach zauważyłem, ale to chyba nie były te robaki, które jeszcze, o tu jakie takie mniejsze, tak, to już możecie to wyrwać, to już z tego nic nie będzie. Czy tu jakiś robak? No widocznie jakieś już zwójki też chodzą, tak. Natomiast to jeszcze nie są te robaki takie tak zwane, które potem białe larwy wychodzą nam 4 mm, które nas przerażają i które zniechęcają od jedzenia tych pięknych, zdrowych, smacznych owoców. Co zrobić? Pryskać, tak? No możemy pryskać. Jeszcze za wcześnie napryskane, bo jeszcze napryskanie, bo te muchy jeszcze, muchówki nie latają. Mowa tu o trześnicy, nasieniówka trześnica, tak? Która po prostu sieje spustoszenie, ta drobna muchóweczka. I teraz musimy z nią walczyć, bo pamiętajcie, że no w książkach, w różnych źródłach pisze, że połowa maja, tak, one wylatują, te obloty, to wszystko się zaczyna, koniec maja, one już składają jaja, ale w tym roku, pamiętajcie, wszystko jest 2 tygodnie mniej więcej do przodu, więc jak mamy 1 maja, to już to trzeba teraz zrobić, bo po prostu te muchóweczki już tu gdzieś pod ziemią, one po prostu niedługo wypoczwarzą się i wylecą z tej ziemi i będą robić te obloty. I naszym zadaniem właśnie jest albo ograniczyć wylot z nich, bo mówimy teraz o ekologicznych sposobach, tak? Czyli takich bez pryskania tym mospilanem czy innymi środkami przeciwko właśnie różnym <clears throat> takim insektom. Natomiast ja nie będę pryskał, my nie pryskamy w ogóle, prowadzimy jak najmniej oprysków i właśnie no może ten, co to mania, siarkol, tak stosujemy, czy miedzian, natomiast unikamy tych mocniejszych preparatów, no bo po prostu nie chcemy się truć. A nawet jak będą 3-4 robaczki, to wolę zjeść z tymi robaczkami niż mieć po prostu opryskane, bo zobaczcie, jak opryskamy teraz, a czereśnia, prawda, no nie wiem, powiedzmy koniec czerwca, lipiec, trzeba już jeść, tak, więc ten okres karencji nie jest taki długi, więc lepiej naturalnie. Więc tak, dużo gadam, mało konkretów. Najpierw zakryjemy kartonem, żeby te muchówki nie wylatywały. Tu już taki kartonik mamy przygotowany, fajny. O, tak jak żeby najlepiej przylegał ziemi, żeby żadnych fałd nie było, więc zrównajcie teren, jak macie krzywy pod czereśnią. W ten sposób, żeby tu żadne one jak najtrudniej miały do wylatywania sposobność. O, trochę to jest ograniczone. A drugi sposób, drugi jakby wspomagacz to jest, o zobacz, już jedna mucha się złapała. Nie ta co trzeba, no ale niestety jakieś tam straty zawsze są. To jest rozwieszanie takich żółtych tablic lepowych. One mają taki specjalny feromon, przyciągają te muchówki. No i cóż, one też ten kolor żółty je wabi.
I tu się łapią, tak? Jeżeli złapie się bardzo ich dużo, nie wiem, 70-80 sztuk, to nie będziemy liczyć, tak? Ale będzie masa tych tutaj muchówek, no to wtedy już lepiej oprysk zastosować. Natomiast jak większość się wyłapie na tą jedną czy na dwie, powiesicie tak te tablice lepowe, no to myślę, że oprysku nie trzeba robić. Zastosujcie takie jak u nas naturalne metody i z każdym rokiem tych muchówek będzie mniej, tej nasionnicy będzie mniej. No ale cóż, no ktoś powie, że to jest nieskuteczna metoda, no przecież może od sąsiada przylecieć, tak? No tak też może się stać. U nas akurat sąsiedzi nie mają czereśni, tam czy jedna gdzieś dalej, no tak się może stać. Natomiast to nie jest metoda, jak powiedziałem, że w 100% ograniczy wam, tak? Ograniczy, tak, ale nie w 100%. Ale jak to mówię, będzie 20% zostanie tych robaczków, no to jest sukces według mnie. No i cóż, wtedy po prostu przebieramy, tak? To nie jest na sprzedaż, tylko dla własnego użytku, więc każdy tego robaczka zobaczy mniej więcej czereśnia, jak wygląda z dziurką. To jest łatwy sposób do tego oszacowania. No i tak to wygląda, moi drodzy. Tak walczymy właśnie z trześniówką. Ania, co tu jeszcze wynalazłaś?
No, że już też patrzę, jakieś taśmy zaczynasz wieszać, tak?
Taśmy, tak. A to taśmy powiem na innym filmiku, o co tu chodzi z taśmami, bo to jeszcze inny problem jest przy czereśniach.
Aha.
To nie jest tak kolorowo, no ale wbrew pozorom nie jest taka trudna uprawa czereśni. Bardzo polecam każdemu z Was. Największym zagrożeniem są jednak przymrozki, bo mogą Was pozbawić owocu na kolejny sezon, dwa sezony, tak. To zniechęca wielu ogrodników, działkowców, sadowników, ale no taki widok, zobaczcie, no wspaniały. Zobaczcie u Was, czy już te owoce się pojawiają. Ja lubię nawet tak zdejmować, to jest jakieś szaleństwo, tak, ale cieszę się. Tu jakieś zwójki już mogą być, więc też patrzymy, czy jakieś nie są zniekształcone owoce, ale takie owoce. Tu akurat jest odmiana Regina, więc ona jest troszkę późniejsza. Też takim sposobem jeszcze, jeżeli chcecie się pozbyć tych trześniówek, tych robaków, jest sadzenie odmian, które są bardzo wczesne. Wtedy ona nie zdąży złożyć jaj, bo pamiętajcie, że one składają jaja na już rozwinięte właściwie owoce, czyli takie miękkie już, tak? Nie na takie malutkie. Dopiero na miękkie owoce one składają jajeczka. I taka samica potrafi złożyć nawet ponad 100 jajeczek, więc jest bardzo płodna. Więc walka z nimi jest bardzo trudna. O, tu już jakąś dziurkę widzę. Także zobaczcie, to nie wiem, czy to jest zainfekowane, ale takie dziurki jak już są to już prawdopodobnie tam jakiś robaczek siedzi, tak? No cóż, jak powiedziałem, ileś tam tych zawsze robaczków się uchowa, ale no walka z nimi jest trudna, więc pamiętajcie, że trzeba walczyć, no bo jak nic nie podejmiecie żadnych środków, tak, no to macie zainfekowane praktycznie na 100% te czereśnie i chyba że ktoś lubi z wkładką tak zwaną jeść, to tak, białeczko, tak, także wtedy tak, natomiast my tego nie preferujemy, my wolimy zapobiegać niż leczyć, to jest nasza taka dewiza na naszej działce.
Białko, tak się pociesza. <laughs>
No i cóż, zobaczcie, w tym roku bardzo ładnie ta czeresienka 4 chyba letnia wygląda. Tu jeszcze chwastów nie ma, jak będzie już starsze drzewo, jeszcze myślę rok, dwa już też nawet można i trawę zahodować, nic tam już nie będzie, drzewo starsze się tego nie boi. Natomiast tutaj dobrze, żeby było wygrabione, a jak już zbierzemy owoce już, To też dobrze jest po prostu tą ziemię zruszyć, bo one tam po prostu spadają razem z tymi zainfekowanymi czereśniami do gruntu na wysokości około 5 cm zimują, więc najlepiej od razu jak zjemy owoce już po sezonie tak zwanym, tak, czyli po zbiorach, tą ziemię zruszyć jeszcze. Albo nawet wykopać 5 cm warstwy ziemi i nawieźć nowej ziemi w to miejsce. I wtedy macie pewność, że te, które tam się uchowały robaczki wraz z tymi opadającymi czereśniami zainfekowanymi, po prostu się ich pozbywacie. To tyle, moi drodzy, pytania w komentarzach. Piszcie, czy walczycie z trześniówką, czy macie po prostu, stosujecie opryski i tyle. No, też oprysk trzeba zrobić w dobrym terminie. Temu właśnie też służą te informacyjne karteczki żółte, tak, te lepowe właśnie. I
Czyli jak się widzimy, że się łapią już, to
tak, to wtedy już oprysk, tak, no, czy robinia akacjowa kwitnie, też taki jest naturalny sygnał, tak, że to już czas. Natomiast takie dokładne szacowanie jest dosyć trudne, tak, bo też każda czereśnia w innym troszkę terminie kwitnie, w innym terminie zawiązuje owoce, więc to też zależy, tak, od termiki danego roku, od odmiany, no i ogólnie od pogody, to jest bardzo ważny czynnik. Natomiast, tak jak powiedziałem, w tym roku wszystko jest wcześniej, więc zaczynamy tą walkę już teraz, nie w połowie maja, tylko już na początku maja, więc no cóż, moi drodzy, działajcie. Do następnego filmiku, cześć!